Dostałem kiedyś razem z kolegą fuchę w piekle. Budowaliśmy tam drogę. Ale nie była to droga ani polna, ani szutrowa, ani nawet z asfaltu. Kładliśmy tam od rana kostkę brukową, nie byle jaką kostkę brukową, bo zrobioną z samych dobrych intencji, z samych dobrych chęci. Szef wskazał nam na niedoróbki, mówiąc, dorzućcie jeszcze kilka dobrych intencji, dobrych chęci, a całe piekło będzie nimi wybrukowane. Kończyliśmy zadowoleni z dobrze wykonanej pracy, no i samopoczucie mieliśmy jak w niebie. Tak napisał Marek Konecki w jednej ze swoich książek, Kalendarium Kpin. Dlaczego, <laughs> o, dlaczego droga w piekle? Bo autor oprócz tego, że był satyrykiem, humorystą, poetą, bardzo lubił pisać, to też wykładał jako fizykochemik w szkole pożarniczej, jako specjalista od rozwoju pożarów, więc dobrze znał się na miejscach, gdzie, gdzie bywa niezwykle gorąco. Bo jak mówi przysłowie, dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane, albo droga do piekła jest wybrukowana, gdyż doświadczenie uczy, że dobre intencje nie wystarczają, by, by coś przyniosło pozytywne skutki. Bywa tak, że zamierzenia właśnie rozmijają się wtedy z efektami, bo nie wystarczy tylko mieć plany, wizje i chęci. Ale raczej nas nie interesuje droga do piekła, bo przecież nie po to żyjemy, żebyśmy kiedyś wylądowali, wylądowali w piekle. Przecież nie chcemy, nie chcemy tam spędzić naszej wieczności. Nas bardziej interesuje droga w przeciwnym kierunku, droga, która wiedzie do nieba, do Bożego, do Bożego Królestwa. Dlatego właśnie to pytanie, kto, jak dostanie się do tego Bożego Królestwa, kiedyś tam właśnie do nieba, do wieczności, to bardziej jest przedmiotem zainteresowania większości, większości z ludzi, większości z nas. Dla kogo więc jest niebo? Kto jest tam tak naprawdę zaproszony? Kogo tam spotkamy? To pytanie nurtuje już nawet dzieci, bo już dzieci pytają, czy będą tam zwierzątka, czy tam będzie tam wujek, ciocia dostanie się do nieba, czy będzie tam mój miś. Już dzieci pytają właśnie, kto tam będzie. Niektórzy pytają, czy tam będzie Hitler nawet, Stalin.
Ktoś powiedział, że podobno w niebie trzy razy się zdziwimy. Po pierwsze, że tam jesteśmy, po drugie, kto jeszcze tam jest i po trzecie, kogo tam nie ma. Więc warto, tak jak tydzień temu gdzieś tam mieliśmy to pytanie, kiedy? Kiedy to niebo? Kiedy to nastąpi? Kiedy koniec? I słyszeliśmy, że, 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 że raczej nie to powinno nas interesować. Lepiej, raczej powinniśmy żyć tu i teraz, wypełniając wolą Boże, wo, wo, Bożą wolę. To jednak to pytanie, kto, kto, myślę, że jest dobrym pytaniem i dobrze, że nas to, to nurtuje. Warto poszukać na nie odpowiedzi, bo choć oczywiście siebie widzimy raczej tam w niebie, to czasem trudno nam sobie wyobrazić, że będzie tam kto inny. Czasem nawet boli nas myśl, że nie będzie tam tych, których kochamy, bo nie wyobrażamy sobie, by ich tam nie było, bo nie wyobrażamy sobie, że, że dostaną się do nieba ze względu na jakieś swoje grzeszne, pogańskie życie. Więc warto szukać odpowiedzi na to pytanie, ale też warto, myślę, szukać nieustannie tej odpowiedzi w kontekście siebie samego, patrząc na siebie samego, czy aby na pewno droga, którą ja zmierzam przez życie, jest tą drogą właściwą, która, która prowadzi do Bożego Królestwa. Bo chociażby dzisiaj będziemy czytać dwudziesty drugi rozdział Ewangelii Mateusza, to zobaczymy tam ludzi, którym też wydawało się, że ich droga jest tą jedyną słuszną i właściwą, a tymczasem Jezus pokazał im, że, że nie do końca tak jest, że raczej są w błędzie. I dlatego Jezus opowiedział im pewną przypowieść, a brzmi ona tak. Jezus tymczasem znów odwołał się do przykładu. Królestwo niebios przypomina pewnego króla, który przygotował wesele swojemu synowi. Posłał poddanych, by zwołali na uroczystość gości, lecz zaproszeni nie chcieli przyjść. Posłał więc innych poddanych. Powiedzcie zaproszonym, polecił, że pierwsze danie gotowe, mięso czeka na przyrządzenie, wszystko już dopięte. Przyjdźcie na wesele. Oni jednak zlekceważyli zaproszenie i odeszli, jeden na swoje pole, drugi do swego handlu, a pozostali schwytali jego sługi, znieważyli lub pozabijali. Król rozgniewał się, posłał swoje wojsko, wygubił morderców, a ich miasto puścił z dymem. To nie koniec tej przypowieści, to tylko taka pierwsza część tej przypowieści. Przypowieści to ogólnie, przypowieści to historie opowiadane przez Jezusa, w których obrazy znane z życia, znane ze świata, znanego wszystkim, jakby symbolizowały, ukazywały inny świat, którym jest właśnie Boże Królestwo. A to jest czas, kiedy Jezus prowadzi właśnie dużą dysputę z arcykapłanami i z faryzeuszami na temat swojej misji i autorytetu.
I to jest ten czas, chyba to jest to apogeum, kiedy oni wszyscy jedyne co mieli na myśli, to zgładzić Jezusa z powierzchni ziemi. Ale zanim właśnie opowiedział im tę przypowieść, opowiedział tuż przed tą dwie inne przypowieści. Jedną o dwóch synach, których ojciec prosił, by poszli pracować w winnicy. Pierwszy powiedział, nie chcę, ale poszedł, a drugi powiedział, nie pójdę, nie chcę, ale poszedł, a drugi powiedział, tak, pójdę, ale nie poszedł. A potem powiedział im drugą przypowieść o dzierżawcach w winnicy. Właściciel winnicy dał im dzierżawę właśnie, żeby zarządzali, wyjechał, a potem kiedy przyjechał i chciał zbiory, to oni go pogonili, nie chcieli mu oddać nic, ani winnicy, też pozabijali jego sługi, które, które wysyłał. A teraz ta przypowieść o zaproszonych, którzy nie chcieli przyjść na ucztę. Jakby trzy opowiadania i w tych trzech opowieściach mamy, mamy bohaterów, których ulubionym słowem wobec Jezusa, wobec, wobec, wobec tych, którzy jest słowo nie. Ulubionym słowem jest słowo nie. Ale przecież wiemy, że czasem trzeba mówić nie. Słowo nie jest przecież wyrazem pewnej dobrej cechy, którą, którą, którą jest asertywność. Moja Nela, półtoraroczna, jest istotą wysoce asertywną, potrafi mówić nie. W ogóle pierwszym słowem, jakie się nauczyła i gestem, był przeczący ruch głowy i, i nie. Nela, dasz buzi? Nie. Nela, jedziemy spać? Nie. Kiedyś badała swoją mamę takim drewnianym stetoskopem, tu wszędzie badała. I, i, i mama pyta, i co, jestem zdrowa? Nie. Nie jesteś. Właśnie. Więc dla niej, dla Neli powiedzieć nie to żaden problem. I może to dobrze, bo przecież asertywność jest dobrą cechą. Uczymy jej dzieci w domu, w szkole, w przedszkolu. Bo od asertywności właśnie, od umiejętności powiedzenia nie często zależy bezpieczeństwo. Chcemy, by nasze dzieci umiały mówić nie nieznajomym, nie papierosom, narkotykom, nie wiem, yy, używkom, wszelkim innym niebezpieczeństwom, lenistwu. Sami też czasem mamy problem właśnie z asertywnością, nie umiemy mówić nie yy, i godzimy się na rzeczy, których tak naprawdę nie chcemy, a potem jesteśmy źli na siebie, na innych, że, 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 że musimy coś robić, czego nie chcieliśmy. Więc asertywność to jest, to jest, to jest dobra cecha, umieć mówić nie, to jest, to jest, to jest dobra cecha. Ale właśnie czasem mówienie nie nie ma nic wspólnego z asertywnością. Bo czasem mówiąc nie, możemy wiele stracić i możemy tego bardzo, bardzo żałować. Możemy żałować niewykorzystanej szansy. Tak jak Tak jak John Travolta, ten aktor amerykański słynny, kiedy zobaczył, jak inny aktor, Tom Hanks, odniósł sukces, wcielając się w te główne role w Forrest Gumpie, czy w tej komedii Splash, czy, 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 czy w dramacie tym Apollo trzynaście, wielokrotnie wypowiadał się w wywiadach, żałował. Żałował tego, że powiedział nie, bo, bo okazuje się, że to jemu najpierw zaproponowano te właśnie główne, główne role, wcielenie się w tych bohaterów. Jak więc widać, nie sztuką jest powiedzieć nie. Bardziej sztuką jest wiedzieć, kiedy i komu powiedzieć, powiedzieć nie, bo od tego może zależeć wiele. No to tak jak w życiu, panie, żony, co by było, gdybyście kiedyś swoim teraz mężom, ale kiedyś chłopakom, kiedy z pierścionkiem pytał, zostaniesz moją żoną? Powiedziały nie. Zobaczcie, ile byście straciły. Rodzice, popatrzcie na swoje dzieci, no są na górze, ale, ale ile byście stracili, gdybyście mamy, tatusiowie, gdybyście kiedyś powiedzieli nie rodzicielstwu, bycia mamą i tatą. W ogóle wszyscy zadowoleni gdzieś, którzy jesteście z życia, z, z pracy, ze szkoły, ze studiów, z miejsca w życiu, w którym dzisiaj jesteście. Co by było, gdybyście temu wszystkiemu, co dzisiaj czyni wasze życie sensownym, szczęśliwym, że czujecie się, się, się dzisiaj spełnieni, co by było, gdybyście powiedzieli temu wszystkiemu nie? Bo właśnie czasem można wiele stracić, mówiąc nie. Ale o wiele więcej niż wszystko, co piękne i ważne w doczesnym życiu, o wiele więcej można stracić, gdy to nie powiemy, powiemy Jezusowi. To tak wielka strata, że w tej przypowieści opisana jest dzisiaj przez ewangelistę jako najazd wojska, które puszcza z dymem całe miasto, wybijając w pień mieszkańców. I z jednej strony, choć to nie tylko to, to pewna fikcja, bo to przypowieść, ale z drugiej strony to była zapowiedź jakiego konkretnego wydarzenia, właśnie z najazdu przez Rzymian Jerozolimy w siedemdziesiątym roku i zniszczenia tego miasta. Wtedy Żydzi stracili miasto, świątynię, wielu zginęło, trafiło do niewoli, wyjechało gdzieś w nieznane. To jedna rzecz. A z drugiej strony jest to obraz tego, że, że konsekwencją odrzucenia nie jakiegoś króla, który gdzieś tam na ucztę zaprasza, bo król to Bóg, który zaprasza na gody, zaprasza, do, zaprasza, żeby przyjść i cieszyć się obecnością Jego Syna, Jezusa Chrystusa. I właśnie to jest to obraz tego, że konsekwencją odrzucenia Jezusa jest tak naprawdę utrata czegoś więcej niż, niż świątynię, niż, niż Jerozolimę. Jest strata życia wiecznego w Bożym Królestwie.
Dlatego Jezus uświadamia przedstawicieli narodu wybranego, że Bóg otaczał Izraela szczególną troską i oczekiwał, że przyniesie jakiś owoc życia w postaci życia wiernego, wierności, sprawiedliwości. Od czasu do czasu posyłał proroków, ażeby przypominali ludowi, czego Bóg od nich oczekuje. Ale ich, lecz ta misja spotykała się zawsze z odrzuceniem z ich strony. W końcu Bóg posłał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, a oni, oni go nie przyjęli i, i, i zabili. Więc ta przypowieść, ta trzecia jakby przypowieść, bo dwie wcześniejsze, podobne, ta przypowieść o wielkiej uczcie królewskiej właśnie pokazuje nam tą ucztę Królestwa Niebieskiego, na którą zostają zaproszeni wybrani. Do udziału w uczcie niebieskiej szczególnie prawo, szczególne prawo posiadał właśnie naród wybrany, bo to jemu przecież Bóg złożył obietnicę. To oni byli szczególnie pierwsi jako poznani, szczególnie umiłowani. To, on, to im Bóg złożył obietnicę uczestnicze, uczestniczenia w Bożym Królestwie. I to oczywiste, że właśnie ich zaprasza jako pierwszych, bo na wesele zaprasza się kogo? Najbliższych, tych, których się zna. A jednak ci najbliżsi świadomie odrzucili, a nawet znieważyli Bożych posłańców, proroków, łącznie z największym z nich, Synem Bożym. To tak jakby Jezus trzy razy, <laughs> powtarzając się trzy razy, trzy razy próbuje uświadomić, powiedzieć, że właśnie nie chcecie do Bożego Królestwa iść drogą, która prowadzi przeze, przeze mnie. To, to, to On jest zapowiadanym Mesjaszem, Królem, Zbawicielem, a wy nie chcecie iść razem z Nim. Mówicie ciągle nie, nie i nie. I jak ktoś powiedział, jeśli droga do piekła wybrukowana jest dobrymi chęciami, jest długą drogą, to szybsza jest ta, która wybrukowana jest ignorancją, której najlepsi są ci, którzy nie chcą, bo, bo nie muszą, bo mają wymówki, bo mają inne sprawy, bo są zajęci, bo ich to nie obchodzi. I tak jak pisze Dante w Boskiej Komedii, niebo was wzywa i krążąc wokoło wieczną wam krasę ukazuje swoją, a wasze oczy patrzą tylko w ziemię. Popatrzcie, ten dzisiejszy tekst, ta pierwsza część tej przypowieści, to nie jest jakiś fajny tekst, który nas, nas chce, chce połaskotać. To, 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 to są trudne słowa. To dzisiejszy tekst nie owija w bawełnę. Jeśli szukamy odpowiedzi, kto, kto w jaki sposób właśnie będzie w Bożym Królestwie, to na pewno nie będą w nim ci, którzy nie chcą.
Którzy nie chcą, którzy zawsze znajdą tysiąc powodów, wymówek, byleby tylko za blisko nie podejść do Jezusa. Ale przypowieść o uczcie nie kończy się w tym miejscu, bo właśnie gdy bliscy, bliscy króla odrzucili jego zaproszenie, ci najbliżsi, do których pierwszy to zaproszenie wysłał, to czytamy dalej tak. Następnie powiedział do służby: wesele wprawdzie gotowe, ale zaproszeni nie byli godni. Wyjdźcie więc na skrzyżowania dróg i zaproście na wesele tylu, ilu spotkacie. Słudzy wyszli i sprowadzili napotkanych złych i dobrych. I zapełniły się miejsca przy stole. Wówczas wszedł król. Chciał przyjrzeć się zaproszonym. Zobaczył wśród nich człowieka, ubrane, człowieka nieubranego w weselną szatę. Jak tu wszedłeś, przyjacielu? Zapytał, nie mając weselnej szaty. A ten oniemiał. Król natomiast rozkazał swej służbie: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębami. Wielu bowiem jest zaproszonych, lecz niewielu wybranych. Otóż uczta żydowska miała, kierowała się pewnymi zwyczajami, bo gdy rozsyłano zaproszenie, nie podawano jeszcze czasu rozpoczęcia uroczystości. Dopiero gdy najpierw zaproszenie, ale czasu jeszcze nie podawano, bo trzeba było przygotować. I gdy wszystko było już przy, przygotowane, przyrządzone i ostatecznie gotowe, słudzy szli i teraz już wzywali tylko zaproszonych, żeby przybyli, że właśnie się zaczęło. Król więc dużo wcześniej rozesłał zaproszenia, ale z ostatecznym wezwaniem ludzi na wesele czekał do czasu, aż wszystko będzie przygotowane. I ci najbliżsi, właśnie do których, yy, których znał, do których to zaproszenie wysłał, którzy między zaproszeniem a wezwaniem mieli tak dużo czasu, by się do wesela przygotować, nie chcą przyjść. Nie chcą. Mają swoje wymówki. Nie chcą uczestniczyć w radości Ojca, w radości Syna. I właśnie Jezus pokazuje, tacy jesteście, przedstawiciele narodu wybranego. Taki jest Izrael, który systematycznie odrzucał Boże Królestwo. Dostaliście wszystko, dostaliście, dostaliście prawo, dostaliście Boże Słowo, dostaliście świątynię, dostaliście wszystko i, i, i nie chcecie, i, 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 i macie tak wiele, macie, macie wszystko i nie chcecie, nie chcecie przyjść. Dlatego teraz to Boże Królestwo, skoro nie chcecie, Zostanie przekazane innemu ludowi. Zostanie przekazane innemu ludowi. Zostanie przekazane poganom. A oni, jak przed chwilą czytaliśmy, są w innej sytuacji. Oni wezwani są z drogi, nagle, właśnie przechodzili i właśnie ci słudzy na, na nich się natknęli. Chodźcie, drzwi otwarte, zobaczcie, nie, nie ma ludzi, wejdźcie, wejdźcie, radujcie się, się z nami. To tak jakby dziś obok gdzieś jakiejś sali weselnej, restauracji yy, weselnej przechodzi wiele osób. Jedni idą na zakupy, inni wracają z zakupów, ktoś idzie do pracy, ktoś z pracy wraca, ktoś czeka na tramwaj, ktoś siedzi na ławeczce na przeciwnej stronie. I właśnie na, na takich ludzi natknęli się słudzy. Wejdźcie, zasiądźcie do stołów. Oni nie mieli czasu. Nie mieli czasu na przygotowanie się do wesela. Nie mieli możliwości przygotowania odpowiedniego stroju, ubrania się odpowiedniego, bo przecież na wesele, na, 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 na uroczystość idzie się w odświętnym, w odświętnym stroju. I nie mogli sami nic zrobić. Nie mogli się tak przygotować, aby wejść na ucztę. Nie mieli tej możliwości przygotowania szaty weselnej, bo, o której słyszeliśmy. Białej, czystej, lnianej szaty, która zgodnie z żydowskim zwyczajem obowiązywała wszystkich gości. Ale jak czytamy, mimo tego znaleźli się na uczcie weselnej i popatrzcie, w weselnych szatach. Nagle wzięci i mają, przecież nie zdążyli pójść do domu. Nie, to jest podwórka. I mają weselne szaty. Dobrzy i źli, w weselnych szatach. Skąd te szaty? Otóż zatroszczył się o nie, o nie sam król. Wchodząc do weselnej sali, zapewne, może to był ogród, może to było jakieś właśnie miejsce weselne, otrzymali przez króla przygotowane weselne szaty. Proszę, załóżcie, proszę, ubierzcie, ubierzcie je, wyposa- wyposażam was je. Więc zatroszczył się o nie sam król. Ale potem jest to wesele i oni siedzą dobrze i źli w tych weselnych szatach, a jest tam, tam człowiek, który nie miał tej szaty. A król pyta, jak się tu dostałeś? A on oniemiał. Oniemiał to <laughs> znaczy nie miał nic do powiedzenia. Nie miał nic do powiedzenia. Nie miał nic na swoje usprawiedliwienie. Bo szaty weselne nie były dla publiczności, lecz dla zaproszonych, zaproszonych na wesele, którzy przyjęli zaproszenie i zgodzili się wejść na warunkach gospodarza. Zaprasza, daje szaty, wyposaża, wejdźcie. I oni się na to zgodzili. On przyjął zaproszenie, ale nie przyjął warunków gospodarza. Nie chciał szat weselnych, nie chciał wejść, nie chciał skorzystać z tego, co on mu daje. Chciał wejść po swojemu, na swoich warunkach.
Dlaczego więc król tak ostro potraktował człowieka, które, który nie miał weselnej szaty od króla? Dlaczego tak ostro wyrzucił tam, gdzie będzie płacz i, i zgrzytanie zębów? Dlaczego tak ostro? Bo szata, bo szata oznacza coś bardzo ważnego. Szata oznacza coś bardzo ważnego, jeśli chodzi o nasze zbawienie. Otóż człowiek, który upadł, człowiek żyjący w grzechu, upadły w grzech, w Biblii przedstawiany jest jako nędzarz, ślepy, nagi, jako, albo jako ktoś ubrany w plugawe łachmany, w brudną szmatę. Ta brudna szmata to nasze grzechy i winy. Każdy jest splamiony, a tego brudu nie da się od tak sobie wyprać. Do tego potrzebny jest specjalny, specjalny, specjalny środek. To krew Jezusa Chrystusa. Tutaj trzeba przyjść do Jezusa, do Niego z chęcią oczyszczenia się, a wtedy On ubierze nas w czystą, białą szatę, zdejmując z nas nasze winy, przebaczając nam nasze grzechy. I to jest właśnie, i to tylko może dać Chrystus. To oznacza ta szata, której oni sami nie byli w stanie o nią, o nią, o nią zadbać. A ubranie tej czystej, weselnej szaty w życiu człowieka, w życiu każdego z nas, to też pewien proces, bo po pierwsze, bo po pierwsze człowiek dowiaduje się, że odbędzie się wesele i stwierdza, że jego szata jest brudna. Nie wypada właśnie zjawić się w takiej na uroczystości. Po drugie, chciałby tę szatę uprać, ale dochodzi do wniosku, że sam nie jest w stanie, jak pokazuje ta przypowieść. To nagle nie było jak, nie było, nie był w stanie tego zrobić. Nie było możliwości. A po trzecie, zwraca się do tego, który tę szatę może wyczyścić lub dać, dać nową i w końcu właśnie od Jezusa przyjmuje szatę sprawiedliwości, która jest darem, która jest łaską, ponieważ sam nigdy nie jest w stanie jej zdobyć. Więc zbawionym, więc obywatelem Bożego Królestwa, tego wieczności, może być tylko człowiek usprawiedliwiony, ale nie przez siebie. Jak tu wszedłeś? On nie miał, nie miał nic do powiedzenia, nie potrafił się usprawiedliwić. Człowiek zbawiony to usprawiedliwiony, ale nie przez siebie, ale przez Jezusa Chrystusa.
Ale ten gość, jak czytaliśmy, wzgardził szatą weselną. Może myślał, że jego, jest, jego szata jest wystarczająco dobra, może sam ją wyprał, jest czysta, albo, albo po prostu nie chciał przyjąć łaski króla i ubrać się w szatę przez niego ofiarowaną. Nie jest to też jakby ważne. Ważnym jest fakt, że nie uznał własnej niedoskonałości oraz potrzeby i pomocy i łaski Boga do osiągnięcia, do osiągnięcia zbawienia. Bo też jak ktoś powiedział, w porządku jest być, w porządku jest być nie w porządku, ale nie w porządku jest pozostać nie w porządku. Więc źli i dobrzy, wszyscy wezwani z ulicy na ucztę byli nie w porządku. Nie mieli tej szaty, tej szaty weselnej, ale nie pozostali w takim stanie. Oni przyjęli, oni zmienili, a ten jeden pozostał. W konsekwencji nie miał usprawiedliwienia, więc musiał zostać usunięty z wesela i unicestwiony. Bo wielu, wielu chciałoby, wielu zaproszonych chce wejść do Bożego Królestwa, ale na własnych warunkach, w starym stroju, bez zmiany swojego życia, bez zmiany swojego myślenia i życia opartego na tradycji, przyzwyczajeniach, rutynie i grzechu. Wielu chce wejść, ale na własnych warunkach, nie dając się przemieniać słowom Ewangelii, odrzucając łaskę wiary, relacji z Jezusem. Skoro tak, to nie są gotowi do tego, by znaleźć miejsce w Królestwie Bożym. Są więc powołani, ale nie wybrani, to znaczy jakby tacy, którzy nigdy nie odpowiedzą na to zaproszenie, bo odrzucają, odrzucają łaskę, łaskę relacji i wiary z Jezusem. Zatem to przysłowie, które mówi, że droga do piekła wybrukowana jest dobrymi chęciami, ma jakiś chyba sens, bo, bo nie wystarczy chcieć. A w przypadku wejścia do Bożego Królestwa nie tyle coś zrobić, nie tyle coś zrobić, ale pozwolić się przygotować przez Jezusa Chrystusa. Więc gdy Bóg zaprasza cię do swojego królestwa, odrzucając relację z Jezusem, nigdy nie będziesz gotowy, aby znaleźć tam swoje miejsce. George Wilson, pracownik poczty, w czasie napadu na pociąg z pieniędzmi zabił strażnika, za co został skazany na śmierć przez powieszenie. Działacze na rzecz zniesienia kary śmierci zaczęli robić starania, żeby jego uwolnić od tej kary śmierci. I trzy tygodnie przed wyrokiem, przed wykonaniem wyroku prezydent Stanów Zjednoczonych ułaskawił zabójcę. Ale z nieznanych powodów Wilson odrzucił ułaskawienie.
Sprawa trafiła do sądu, który miał rozstrzygnąć, czy skazany może odrzucić prawo łaski prezydenta. Sędzia podjął decyzję i stwierdził, że prawo łaski ma moc wtedy, gdy skazany je przyjmie. Bez względu na powody odrzucenia łaski przez Wilsona nie miało ono mocy prawnej, więc wyrok został wykonany. Otóż wszyscy mamy zaproszenie od Boga do wzięcia udziału w uczcie życia w pełnej radości zbawionych, nie tylko w niebie, już tu na ziemi, w Bożym Królestwie, bo Bóg chce dzielić się z nami radością i dobrem, w tym radością i dobrem życia wiecznego w niebie, które otrzymać możemy tylko przez łaskę, jako dar. Są tylko dwa pytania. Pierwsze, czy chcesz wejść na najwspanialszą ucztę, jakiej świat nigdy nie widział? Bo niektórzy są zbyt zajęci sobą i nie chcą. A drugie pytanie to, czy jesteś gotowy wziąć udział w tej uczcie? Bo obowiązuje strój weselny, jak słyszeliśmy. Tym strojem jest łaska usprawiedliwienia przez pełną wiary i miłości relację z Jezusem. Zaproszenie mamy od zawsze i już tu na ziemi to zaproszenie możemy przyjąć, właśnie przyjąć to usprawiedliwienie Jezusa Chrystusa, które, które mamy poprzez pełną wiary i miłości relację z Nim. Skoro więc Bóg wszystkich zaprasza do swojego królestwa, to zaprasza również ciebie i mnie, każdego. Jeśli tylko chcesz i będziesz gotowy, będziesz przygotowany przez Jezusa, zajmiesz w Nim swoje miejsce.